Siemanko, dzisiaj chciałem wam pokazać, jak wygląda elewacja zrobiona. Chciałem wam powiedzieć, kto robił. Chciałem wam powiedzieć, kto sprzedał, czy jestem zadowolony. Nie chce mi się nagrywać, bo się nie bawię w to zawodowo, tylko tak czasami dla bajeru. Ale nagrywam, jak jestem albo bardzo zadowolony, albo bardzo niezadowolony. No tym razem jestem zadowolony, bo cały system docieplenia kupiłem od gościa w Puławach. Firma Walewski. Oni mają systemy izotherm, można też na izotherm.pl zamawiać. Ceny te same. Tynk silikonowy, słuchajcie, po 130 zł za wiadro brutto. I co to jest za tynk? To jest tynk produkowany przez Kozbud. Rozlewany w wiadra. Wydajność jest doskonała, słuchajcie, jestem mile zaskoczony, bo jest 220 metrów ściany. A no i się przyjmuje, że 10 metrów z wiadra. A tutaj no to powinno być 22 wiaderka. A u nas poszło 19. Czyli wydajność jest super. No słońce mamy godzinę tam 19, nie 18:15. Słońce jest takie już ku zachodowi i fajnie oświetla dom. Więc mówię, nagram. Tynk to jest biały, biały baza, bez żadnych barwników. Oczywiście tam za dopłatą chyba 10 zł czy 20. Można barwić na różne kolory. Ja nie chciałem, bo taki dach mamy czarny. To zrobiliśmy biały baza, ale słuchajcie, on trochę wpada w taki lekki kremik. To nie jest czysto biały, taki śnieżny jak śnieg. Nie jest śnieżno-biały, tylko tak delikatnie w krem, co jest fajne. Fajnie to wygląda, fajnie się prezentuje. No i co? Co wam powiem? No jestem bardzo zadowolony z obsługi, bo ceny były konkurencyjne. Wszystko przyjechało, co prawda nie w jednym transporcie, tylko prosto, prosto z fabryki. To tynk przyszedł z innej fabryki, styropian przyjechał też ze Swisspura tutaj bezpośrednio. Także też tam chyba w trzech dostawach narożniki i tak dalej. Jak czegoś mi zabrakło, pojechałem na miejscu kupić w sklepie. Matko, za głowę się złapałem, po ile oni to liczą wszystko. Worek kleju teraz 27-28 zł. Ja tu płaciłem do grafitowego po 23. Także słuchajcie, firma Skassa. Firma Skassa gdzieś tam z Warszawy oni są, Izotherm. A ja kupowałem przez ich tutaj oddział puławski. Też można.
<clears throat> No i co? A kto wykonał? Wykonała tutaj firma spod Kazimierza Dolnego. Jacek Pruchniak. Bardzo dokładnie, słuchajcie, bardzo ładnie. Ładne tutaj, ładne obróbki, wszystko równo. Rolety zabudowane. Tutaj jakiś taki wymyślili, taką swoją bonię robią. Później się strzeliłem, dlaczego pewnie im łatwiej jest tynk nakładać, odcinać górę od dołu. Ale jest, słuchajcie, odcięte taśmą. Widać to chyba, nie? Pasek 5 cm. Odcięte jest i fajnie to wygląda. Bardzo, bardzo tego nie widać. Trzeba się przyjrzeć, ale faktycznie oddziela trochę dół od góry i nie jest taka krowa wysoka. Także tutaj na lubelskie z czystym sumieniem mogę polecić ekipę. Ile biorą, to jeszcze nie wiem, bo nie liczyłem się. Będziemy się dopiero liczyć. No tu jest niepołożony na tych słupach tynk celowo, bo będzie biały kamień. Ale zobaczcie, pod słońce teraz, nie? Jak to wszystko wygląda, także wiecie, gdzie kupować materiał, wiecie, kogo brać do elewacji. Pozdrawiam, hej.